No właśnie, z lebiody można przygotować taki pyszny obiad, a ludzie się boją. Boją się lebiody, bo się mogą zatruć, a przecież jedzą dużo więcej przetworzonej żywności niż kiedyś i te choroby współczesne, cywilizacyjne nie wzięły się z lebiody, nie wzięły się z chwastów, nie wzięły się z takiego naturalnego pożywienia, tylko wzięły się właśnie z tych przetworzonych wszystkich pokarmów, które, których mamy teraz w marketach bardzo dużo. Myślę, że warto wrócić i kontynuować te tradycje naszych właśnie babć, prababć, matek, które sięgały po te naturalne rośliny, sięgały po lebiodę. Naprawdę ktoś, kto nie zna lebiody, zachęcam, spróbujcie. To jest roślina, która jest bardzo smaczna. Trzeba ją przygotować odpowiednio, o czym mówię w filmie, znajdziecie link pod, pod tym nagraniem. Przy trójkąciku odsyłam Was wtedy do pełnego filmu o tej lebiodzie. Zobaczycie, jak ją rozpoznawać, jak z niej korzystać, co z nią robić. Jest naprawdę smaczniejsza od szpinaku i na pewno dużo bogatsza w składniki odżywcze, dużo zdrowsza niż te wszystkie przetworzone, masowo uprawiane w tej chwili warzywa w sklepach. Także polecam.